Apteki w powiecie dębickim przygotowują się do pobierania wymazów na obecność wirusa SARS CoV -2. Jak podkreśla dr farmacji Lucyna Samborska, prezes Okręgowej Rady Aptekarskiej w Rzeszowie i zarazem sekretarz Naczelnej Rady Aptekarskiej, apteki muszą się przygotować do wykonywania tego typu usług.
Apteki muszą spełnić takie wymagania, ponieważ apteki nie miały możliwości dopasować się do tych wymagań, choćby ze względów lokalowych, a najważniejszym naszym zadaniem jako farmaceutów jest zapewnienie pacjentom, naszym pacjentom bezpieczeństwa.
W związku z komunikatem Ministerstwa Zdrowia pacjenci dzwonili do aptek, pytając, czy usługa pobierania wymazów na obecność wirusa SARS CoV -2 jest możliwa.
Niestety apteki nie mogły się tak szybko przygotować do świadczenia tej usługi, w związku z czym w Dębicy apteki nie świadczyły tej usługi. My być może w przyszłości będziemy się dopasowywać, na pewno apteki będą się dopasowywać, farmaceuci szkolą się, kończą kursy, kończą studia podyplomowe. Część aptek będzie miała możliwości i będzie miała lub ma, tak jak u nas, gabinet opieki farmaceutycznej.
W całej Polsce w ciągu ostatnich 2 tygodni uruchomiono 153 nowe punkty. Liczba punktów oraz godziny ich funkcjonowania są na bieżąco dostosowywane do zmieniającej się sytuacji epidemicznej.